Hej, hej dziewczyny, witajcie w kolejnym teście podkładu i tak, dosyć szybko po ostatnim teście, ostatnio testowałam na, nowość na rynku Affect Ideal Blur, a teraz testuję kolejną nowość na rynku, ponieważ Eveline wypuściło nowy podkład. Jest to podkład Better Than Perfect. Jest to podkład, który jest odpowiedzią na nasze aktualne czasy, czyli między innymi właśnie nos-, noszenie maseczki. Jest to podkład, który łączy w sobie zarówno właśnie podkład, ale też i pielęgnację. Nawilżająco, kryjąco, komfortowy podkład nowej generacji z formułą No Transfer. Odporny na ścieranie, zapewnia trwały makijaż bez pozostawienia śladów. Kosmetyk łączy w sobie walory pielęgnacyjne i makijażowe, dba o naszą cerę, wyrównuje jej koloryt i zapewnia naturalny, promienny wygląd. Zawarte mm, w recepturze składniki aktywne takie jak kwas hialuronowy i kolagen roślinny nawilżają i regenerują skórę, a naturalny skwalan zapewnia jej miękkość i elastyczność. Formuła jest przyjazna maseczce i podkład jest też wegański. Tak więc słuchajcie, dzisiaj sobie go przetestujemy. Ja go mam w kolorze jeden. Zwrócę Waszą też uwagę na jedną rzecz. Ja oczywiście tego już nie mam, natomiast jak kupujecie podkład, to on na szczęście tutaj jest zaklejony, wiecie, takim sreberkiem. Więc jak będziecie kupować go na przykład, nie wiem, czy w Rossmannie, czy w Hebe, to zwróćcie na to uwagę, żeby właśnie przypadkiem nie kupić otwartego podkładu, ponieważ teraz już jakby to jest bardzo fajne, że producent zapewnia świeżość produktu, że nie, nie dostarcza jakby świeżych produktów i teraz na przykład właśnie taki Rossmann musi zapewnić, żeby horda kobiet, wiecie, nie pootwierała każdego podkładu, tylko producent właśnie zapewnia i zakleja. To mi się bardzo, bardzo podoba. Podkład ten jest dostępny online, można go kupić też, słuchajcie, na stronie Eveline. On w tej chwili, jak ja to nagrywam, ale wiecie, te ceny się będą zmieniać, bo są różne promocje. Według strony Eveline on regularnie powinien kosztować trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. W tej chwili jest w promocji dwadzieścia na dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale wydaje mi się, że ja go w Hebe widziałam za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak więc podkład, jeżeli okaże się naprawdę taki, jak obiecuje producent, no to może, może być hitowym podkładem drogeryjnym, o czym się przekonamy dzisiaj. Za mną test z czteroma różnymi pudrami, dzisiaj będzie piąty, tak więc zobaczymy, jak on się sprawdza i nawet, słuchajcie, wyciągnęłam dwa pudry Eveline, pomyślałam sobie, że to może być ciekawe, kiedy połączymy właśnie ich produkt z ich pudrami, tak więc zapraszam Was w pierwszej kolejności na swatche. Zobaczymy, jak ten jasny kolor ma się, wiecie, na przykład do koloru mojej skóry, chociaż już możecie zobaczyć, że nie jest tak najgorzej, ale również porównam go do innych podkładów Eveline oraz innych jasnych podkładów drogeryjnych, które mam w swojej e, kolekcji, w swojej szufladzie. No a potem właśnie do nakładania, żebyście zobaczyły, jak się z nim pracuje, jak on wygląda też świeżo, jak wygląda nieprzypudrowany, bo może na przykład to będzie dla Was podkład, którego nie musicie pudrować, bo też tak może być, bo powiem Wam, że on no Zresztą zobaczcie same. Przechodzimy do swatchy i wyciągnęłam kilka podkładów Eveline, tak żeby porównać właśnie ich najjaśniejsze kolory. No i tutaj mamy Eveline Better Than Perfect w kolorze zero jeden Ivory. Kolejny podkład to jest Eveline Wonder Match w kolorze zero pięć Light Porcelain. Następny podkład to jest Eveline Matte My Day w kolorze zero jeden Ivory i jak widać jest ogromna różnica pomiędzy tymi podkładami. I na końcu ostatni podkład Eveline to jest Satin Matte w kolorze sto jeden Ivory. Następny podkład to jest Catrice H D Liquid Coverage w kolorze zero zero dwa Porcelain Beige i na końcu Revlon Color Stay dla cery suchej w kolorze sto dziesięć. No dobra, słuchajcie, to przechodzimy do nakładania podkładu. Jest dziewiąta trzydzieści jeden, więc myślę, że całkiem dobrze. Ja jeszcze, jeszcze co prawda w piżamie, ale ogólnie moja buzia już jest obudzona, pielęgnacja już jest, wiecie, już się wchłonęła, wchłonięta, już się wchłonęła. Natomiast sąsiad zaczął hałasować za ścianą i są takie dosyć ostre dźwięki, mam nadzieję, że nic nie będzie wiercił. Na razie wygląda, jakby coś przestawiał, przesuwał, więc wybaczcie, no ale niestety no, uroki nagrywania w mieszkaniu, no co tu dużo mówić. Więc przechodzę do nakładania podkładu. Podkład jest w tubce, co Wam już pewnie prezentowałam. Tak się, tak, tak się on prezentuje. Wyciskam, znaczy z tubką mam ten problem, bo tubka jest ogólnie fajna, ale mam ten problem, że nigdy nie wiem, ile wycisnęłam. Czy za dużo, czy za mało, wiecie, jak mamy pompkę, to mamy po prostu jedną jednostkę. Natomiast tutaj, no niestety nie. Tak wygląda podkład, jak widzicie, jest dosyć gęsty, on jakoś mocno nie ścieka, aczkolwiek nie jest moim zdaniem takim e, strasznie gęstym podkładem, bo on, zobaczcie, że naprawdę całkiem, całkiem nieźle wygląda. On ma bardzo taki y, zapach podobny do zapachu ym, Max Factor, tego Miracle Second Skin. Tak mi się skojarzył właśnie, jak go wycisnęłam, że on ma właśnie bardzo, bardzo podobny zapach. Zbliżę Was troszkę, żebyście zobaczyły, jak ten podkład się nakłada na moją twarz. Ja akurat, wiecie, no dużych jakby przebarwień, zasinień, jakichś tego typu rzeczy nie mam. Więc on tutaj tak naprawdę no nie ma za bardzo co, na czym się wykazać jakby swoich właściwości kryjących. Bo jak go nakładam na skórę, no to po prostu, wiecie, trochę znika, bo nawet i kolorystycznie jest całkiem nieźle dobrane, muszę przyznać, do mojej skóry. Cały czas mam <clears throat> stresa, słuchajcie, że ten sąsiad naprawdę zaraz zacznie wiercić, więc hmm, miejmy nadzieję, że faktycznie tego nie zrobi. Ale tak, chyba na czole też będzie dobrze widać właśnie, jak, jak on się nakłada, jakie ma krycie. No, nie ma, znaczy moim zdaniem dla mnie ma wystarczające, tylko że tak jak mówię, no właśnie ja nie mam takiej, wiecie, skóry, która by tego wymagała, aczkolwiek widać miejsca, gdzie nałożyłam podkład, a gdzie ten podkład jeszcze wymaga dołożenia, czy też, wiecie, wyrównania. No i w zasadzie całą tą pompeczkę sobie już nałożyłam, więc hmm, może jeszcze tak trochę tutaj podokładam.
O. <clears throat> I z drugiej strony. Nie chcę dokładać tu na te moje jakby problematyczne miejsca na brodzie, dlatego że w jednej przebitce tam widziałam, że właśnie bardzo sucho on wyglądał i zastanawiam się, czy to po prostu był jakiś, nie wiem, chwilowy wyrzut L Z S-u, co by było dziwne, bo w sumie nigdzie indziej nie mam, czy właśnie jakoś to się nie zgrało z pudrem. No widzicie, kurczę, nie mam opaski i teraz włosy trochę przeszkadzają, więc staram się tutaj na brodzie zdecydowanie mniej go nałożyć, ale no widać, że jest go mniej, więc może ja sobie wezmę i po prostu na gąbeczkę zetrę taką resztówkę, która tutaj była i spróbuję delikatnie to wklepać. No mi się taka dupka tutaj robi, bo mam <laughs> tu z kolei bardzo jakby wklęsłe, więc hmm. Okej. Chyba jest trochę lepiej. I ogólnie powiem Wam, że dzisiaj będziemy iść w Eveline, czyli korektor to będzie Eveline Wonder Match, a puder również Eveline Wonder Match. Jest to puder e, sypki, no standardowo, ale ryżowy, ma być pudrem też matującym. E, jeśli chodzi o wykończenie tego podkładu, to możecie zobaczyć, tak ono się prezentuje na mojej twarzy. Bardzo podobno do Afektu, który ostatnio testowałam. Takie mam wrażenie, że właśnie bardzo mocno się nie błyszczy, jakby nie jest mokry, ale ma taki właśnie, widzicie, jest taki zdrowy blask. To mi się całkiem, całkiem podoba. Aha, bo powiedziałam o korektorze, tylko za, y, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że testowałam go też z Eveline Full H D Soft, Soft Focus, y, takim tym jedwabnym i, te, i będzie na przebitkach, natomiast dzisiaj będziemy testować sobie go z tym. Więc biorę korektor, ten Eveline Wonder Match. On jest niestety dosyć żółty, natomiast po w sumie multitaskerze, który jest um, bardzo biały, no to zobaczymy, to znaczy, znaczy zobaczymy, ja ten żółty, ten Eveline testowałam cały czas razem z tym podkładem po prostu, miałam taką kombinację zawsze tutaj wystawioną i nawet, nawet nie było tak najgorzej. Nawet się też tak bardzo nie odcina w sumie od tego podkładu. Jest na pewno jaśniejszy ten <laughs> korektor, bo ma, widzę takie jasne e, półksiężyce pod oczami, ale chyba nie jest tak najgorzej. Okej. Może jeszcze trochę tutaj w samym, w samym rogu. No, ale u mnie za dużo korektora też się nie sprawdza, więc jakby zdecydowanie ostrożniej. No i może trochę tutaj wokół nosa, na nosie. I chyba było zbyt intensywne, bo teraz mam wrażenie, że nos mam cały czerwony, więc może dosłownie delikatnie jeszcze na nosie.
Ale to trochę przeczy całemu temu podkładowi, który ma być odporny na ściąganie przez maseczkę. Więc gdzie jest mój duży, gdzie jest moje duże lusterko? Hmm. No nie wiem, powiem Wam, że mam takie wrażenie, że na nosie to się słabo trzymało. No dobra, to dosłownie odrobinkę tego podkładu na nos i spróbujmy to wklepać po prostu. Dobra, na razie to tak zostawmy. Mam wrażenie, że im bardziej klepię, tym bardziej ten, ta po prostu skóra jest podrażniona i dlatego robi się czerwona. Więc przejdźmy do nałożenia pudru Eveline Wonder Match. Ok, ja sobie go troszkę tak standardowo na wieczko wysypię. Nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz używałam tego pudru, nie pamiętam właśnie, jaki on jest, więc biorę gąbeczkę i zauważyłam, że ostatnio, znaczy mm, biorę gąbeczkę i teraz wrócę do tego swojego daw- dawnego sposobu nakładania pudru, ale wydaje mi się, że w tym wypadku on może się lepiej sprawdzić, żeby ten puder nie był zbyt jakby luźny na twarzy. Więc mam ten puder i pup, pup, pup i tak wiecie, będę go wpracowywać tu. O. Teraz drugi element. I ja jak mam ten puder, to potem jeszcze robię tak, żeby ewentualnie to, co jest luźne z tego pudru, jakby z tego, wiecie, z gąbeczki spadło, więc teraz tu. I jeszcze cały czas nie dosypując to, co mi się wysypało za pierwszym razem. Teraz tu, na nos. O. Okej. I te najbardziej newralgiczne miejsca mam przypudrowane i wiecie, zagruntowane, że tak powiem. Pod oczy nie chcę brać tego matującego pudru, więc wezmę ten poprzedni, czyli ten, wiecie, H D, taki blurujący. Delikatnie stąd właśnie tym małym pędzelkiem, bo tak jak mówię, nie chcę, wiecie, zbyt matującego, a wydaje mi się, że ten tu pod oczy będzie dobry. O, żeby utrwalić korektor. No i teraz duży pędzel, czyli Royal, ten właśnie biały, białe opakowanie, żeby się nie pomylić z tym drugim. Poczekajcie, odsunę je. Ok, i przypudruję resztę twarzy. Przy okazji zmiatając ewentualne, ewentualny nadmiar pudru. No i właśnie, dzieje się podobna sytuacja, jaka się działa poprzednio.
Czyli widzicie tutaj, tu się zrobiło dosyć sucho, ale to może być od nadmiaru pudru, bo ja ten podkład testowałam z innymi pudrami i nie miałam takiej akcji, więc to może być, że na przykład z tym pudrem się nie dogaduję. Ale spróbujmy to może troszkę naprawić na przykład mgiełką. Delikatnie biorę mgiełkę Smashboxa i tutaj dupkę mam czystą, więc na, na tą dupkę trochę, trochę tej mgiełki sobie prysnę i spróbuję bardzo, bardzo delikatnie wprowadzić trochę wilgoci w skórę. Tak wiecie, tak dosłownie pacając się. Trochę to pomaga. Widzicie? Troszkę pomogło. Więc może po prostu wprowadźmy trochę wilgoci w ogóle. Wydaje mi się, że mgiełka chyba pomogła. Tak więc ostatnie spojrzenie, jak wygląda podkład, korektor, puder. Jak to wszystko się ma. Która jest w ogóle teraz godzina? No, dziewiąta czterdzieści cztery, czyli jakieś piętnaście minut tutaj to wszystko zajęło. Tak więc ja sobie wykończę teraz makijaż i zaraz do Was wrócę. Makijaż skończony, jak widać nie jest on zbyt jakoś mocno rozbudowany, ale dzisiaj po prostu nie miałam ochoty. Miałam ochotę na taki delikatny makijaż, więc nawet użyłam bronzera. Jest to Affect w kolorze Havana. Na policzkach mam ten różorozświetlacz Feel the Glow z Eveline, ten taki właśnie różowo-złoty. I to samo również mam na oczach, bo czemu by nie, zwłaszcza że dosyć często akurat tego różorozświetlacza używałam, a na ustach błyszczak, błyszczyk Lisa Eldridge, tak więc wszystko macie w ogóle wypisane na dole, ewentualnie wiecie, jeszcze jakieś tam dodatkowe ty- rzeczy typu kredka, och, niestety do tego błyszczyka się kleją włosy, kredka, tusz i te, tym podobne, tak więc wszystko jest wypisane na dole. Mamy godzinę, słuchajcie, dziesiąta zero cztery, no jakieś dwadzieścia minut mi to zajęło, jeszcze musiałam wymyślić jakąś bluzkę i tam wiecie, ogarnąć się już końcowo. Więc wydaje mi się, że tak można przyjąć dziewiąta czterdzieści, dziesiąta rozpoczęcie testu, tak więc widzę się z Wami za pięć godzin. Póki co pogoda nas dzisiaj rozpieszcza, mamy bardzo ładne e, słońce, więc liczę na to, że może w ciągu dnia uda się z Wami zobaczyć właśnie w świetle naturalnym. Ja co prawda dzisiaj jestem większość czasu w domu, ale to nie przeszkadza. W domu też mogę założyć maseczkę, bo mam zamiar trochę zrobić porządków w szafach, e, trochę poprzykładać sobie rzeczy, bo już mi się zaczął robić bałagan. Tak więc e, też będzie mimo wszystko troszeczkę takiego działania, tak więc e, widzę się z Wami za pięć godzin i zobaczymy, jaki jest stan tego podkładu.
No dobra, słuchajcie, czas na pierwszy check-in. Bajzel z tyłu, bo sprzątam szafę, po prostu wywaliłam wszystkie ciuchy na łóżko. Sprzątam szafę, ale tak jak Wam mówiłam, sprzątam w maseczce, bo po prostu jestem ciekawa, czy coś się tutaj osadziło w międzyczasie, czy nie. Co prawda ja nie byłam całe pięć godzin w masce, bo mi nie dała rady, ale no trochę czasu, trochę czasu pobyłam, a teraz chcę sobie po prostu zrobić przerwę na kawę. Jest jakaś, jest jakoś po drugiej w tej chwili, tak więc to jest takie powiedzmy cztery i pół godziny od nałożenia podkładu, ale uff, po pierwsze ściągam maskę. Uch, mogę już też w sumie rozpuścić włosy, bo wiecie, jak się sprząta, to trochę przeszkadzają. E, więc tak, spójrzmy, czy coś się w ogóle zadziało na masce, ale szczerze mówiąc, to faktycznie nie widzę, żeby się coś tutaj... Ja specjalnie, słuchajcie, bo ja kupiłam sobie takich sto masek, specjalnie wyciągnęłam taką maskę, która nie ma tutaj drucika, no bo nie będę jej nosić na zewnątrz, bo nie da się jej tak, wiecie, przyłożyć, żeby dobrze przylegała, więc wzięłam taką, która nie ma drucika, ale no wydaje mi się, że nic się tutaj nie wytarło. Teraz jak spojrzymy na moją twarz, troszeczkę Was wezmę bliżej. Nie wiem, może to był błąd, że nie wzięłam takiej maseczki, wiecie, z drucikiem, bo wtedy tutaj jakby nie ma. Też nie mam szwu tutaj na masce, bo czasami widziałam właśnie, że mm, ewentualnie właśnie ten szew jakby tak, wiecie, się ścierał. Natomiast no, no nie widzę, żeby się cokolwiek starło. Przy okazji też można zobaczyć, wiecie co, jak wygląda, jeśli chodzi o utrzymywanie matu. No i jednak ta kombinacja dosyć dobrze się trzyma, dlatego że no same widziałyście, że to w ogóle było bardzo suche na początku. Ja się dzisiaj trochę namęczyłam. No dobra, więc tak wygląda podkład. Jest dosyć jasno, może ja troszkę ściemnię. O, aparat. Powinno być teraz trochę lepiej. Wydaje mi się, że no naprawdę nieźle. Tu jeszcze patrzę na tą sytuację, która tu się działa, ale ogólnie jest, jest całkiem, całkiem spoko. Tak więc ja pewnie jeszcze trochę w tej masce dzisiaj pobędę, bo jak widzicie, no nie skończyłam jeszcze w ogóle, idzie mi trochę jak po grudzie, ale muszę to przynajmniej pochować z łóżka, bo nie będę miała jak spać. No i też pranie po, po, pochować, no ale życie. Tak więc ja sobie jeszcze trochę tą maskę dzisiaj ponoszę. Was zapraszam na przebitki. Jedna przebitka jest właśnie taka, napiszę wam, wam gdzie właśnie miałam bardzo dużo chodzenia w masce rano, w ciągu dnia, potem po południu i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze była taka śnieżyca i też nawet nagrałam, słuchajcie, przebitki, żeby wam pokazać po prostu jak strasznie śnieg padał i ja w tą pogodę wtedy też wracałam właśnie z tym podkładem na twarzy. I jeszcze pech chciał, słuchajcie, że akurat tego dnia, znaczy nie tego dnia, ale wcześniej odpięłam kaptur od kurtki, bo czasami mi on przeszkadza. I odpięłam kaptur od kurtki. I po prostu wyszłam rano W ogóle nie pomyślałam o tym, że może popadać i tak dalej. Nie miałam czapki, nie miałam kaptura. Wracałam z takim, wiecie, wygaszaczem Windowsa prosto w twarz. Nie wiem, czy pamiętacie takie wygaszacze Windowsa? Dajcie znać, czy pamiętacie wygaszacze Windowsa, takie właśnie jak śnieg walący prosto w twarz. Jestem ciekawa, kto to pamięta, bo to trzeba być naprawdę w pięknym wieku, żeby to pamiętać. E, w każdym razie, bo abstrahując w ogóle od tej historii, e, w każdym razie zapraszam Was właśnie na przebitki, zobaczcie, te, zobaczcie jak się ten podkład sprawdził, no i zobaczymy się na koniec dnia i podsumujemy sobie to cudo.
No dobra, słuchajcie, to czas sobie podsumować cały dzień z podkładem, a w zasadzie cały tydzień z podkładem. Mamy teraz dziewiętnastą trzydzieści trzy, czyli no prawie dziesięć godzin bez tych tam piętnastu minut czy pół godziny. No i jak się okazało, jednak wychodziłam, jednak zdecydowałam się wyjść, wychodziłam jakieś dwie godziny temu, nie, godzinę temu. Więc w zasadzie już tak na koniec dnia, kiedy jakikolwiek sebum, jakie się u mnie dzisiaj wydzielało, się wydzieliło i możecie zobaczyć na moją twarz, że naprawdę jeśli chodzi o poziom świecenia się, to to jest jeden chyba z lepszych podkładów, przynajmniej w ostatnim czasie, jakie testowałam, jeśli chodzi właśnie o to. Jeśli chodzi o maseczkę, no to tutaj już troszkę ma się inaczej sprawa, dlatego że nie wiem, czy to będzie widać i na ile będzie widać, ale tutaj widzicie w tych miejscach, czyli to patrząc jest ten moment tu, to jednak ta maseczka trochę coś tutaj zebrała i jest to taki właśnie ślad, no po podkładzie. Na nosie za bardzo nie widać, ani też jakby tu pod brodą, no może troszeczkę. Ja Wam się teraz przybliżę, żebyście mogły zobaczyć, jak na koniec dnia wygląda moja twarz. No i powiem Wam, że ten nos na początku dnia tak nie bardzo chciał się jakoś ułożyć. Szału nie ma jednak, powiem Wam, no widać, że on nie jest taki najlepszy. Tu już widzę, że mam trochę odbity, no ale niestety pada deszcz i y, bardzo mocno zacina, więc też jak wracałam dzisiaj ze sklepu, pomimo tego, że miałam już czapkę, szalik, kaptur, w ogóle wszystko, no to jednak trochę w twarz waliło, więc swoją drogą czapka chyba z czoła za bardzo nie zgarnęła tego podkładu, tak jak patrzę. No i teraz właśnie tutaj ten element, czyli ten nos jest taki, powiem Wam, hmm, no ja wiem, no nie jest idealny, jakoś tak, no mam wrażenie, że jednak tak troszkę się kiepsko to trzyma. Natomiast jeśli chodzi o brodę, to na pewno sytuacja tutaj, znaczy ona nie jest idealna, ale nie ma dramatu, w sensie to tak, wiecie, no mogłoby wyglądać lepiej i wyglądało lepiej ogólnie z innymi pudrami. Ten puder jest no po prostu bardzo matujący, bo przypomnę tak, że to jest ten Wonder Match i to jest ryżowy puder, który właśnie ma e, matowić, m, utrzymywać mat. E, więc no jednak w połączeniu z tym podkładem może to już jest za dużo, bo jak na przykład używałam tego podkładu z pudrem Anastazji, no to takiej akcji chyba, chyba nie było. Przynajmniej tak mi się wydaje, przynajmniej tak nie pamiętam. Więc no co prawda widać, że makijaż jest znoszony tu po prostu, ale no to jakby to jest tusz, tak? A nie, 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 nie podkład.
Więc jeśli chodzi o ten podkład, no to na przykład jego stopień świecenia się, tak odsunę się troszeczkę, jego stopień świecenia się też nie jest zły jak na, słuchajcie, dziesięć godzin. I na to, że ja, no może nie, że całe dziesięć godzin, bo nie dałabym rady, mój kręgosłup i tak już woła, <laughs> wiecie, o to, żeby się położyć. Jednak trochę tego czasu w tej maseczce dzisiaj spędziłam, sprzątając właśnie w szafie. Więc mimo wszystko jakiś tam, wiecie, no nie leżałam, nie patrzyłam się w sufit przez cały dzień, tak? Więc no trochę rzeczy wykonywałam, więc szczerze mówiąc pal licho tą maseczkę tak na dobrą sprawę, ale bardzo fajnie się ten podkład utrzymuje, tak? Więc ja na pewno go będę jeszcze próbować sobie, jeszcze go będę używać. Na razie powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona. Co prawda powiem Wam, że nie wiem, na ile właściwości pielęgnacyjne tego podkładu jesteśmy w stanie zbadać. No fajnie, że ma te dodatkowe, jakby wiecie, elementy typu skwalan, tak, co tam było jeszcze, kwas hialuronowy, kolagen roślinny, spoko. E, używałam bodajże z Biossance chyba jakiś krem ze skwalanem i naprawdę sobie chwaliłam, nawilżenie było takie bardzo fajne. Więc jeżeli to są składniki, które faktycznie są zawarte, znaczy chyba muszą być, bo inaczej nie mogliby napisać, nie? Więc... Więc y, biorąc pod uwagę, że to są składniki zawarte w tym podkładzie, a mimo wszystko on ładnie jakby utrzymuje się na skórze, no to powiem Wam, że, że ja jestem na tak, jeśli chodzi o ten podkład. Szczególnie jeżeli go możecie dorwać właśnie w promocji na, Heb, na promce w Hebe za około dwadzieścia złotych, a nawet jeżeli za trzydzieści w tej regularnej cenie, no to mi się wydaje, że też jest całkiem spoko cena. E, tubka... Do tubki mam trochę takie, wiecie, ale, no bo tak jak mówię, nie wiem za bardzo, ile go użyłam, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy on jest wydajny, czy nie. Widziałam akurat dzisiaj test, bo mi się wyświetlił u Beauty Boya, u Władka, no i on właśnie mówił, że y, on ma takie poczucie, że ten podkład nie jest za bardzo wydajny, że musi bardzo du- dużo go użyć. Ja powiem Wam, tak jak nakładałam u siebie, jak widziałam, no to mi się wydaje, że u mnie miał krycie całkiem okej, więc nie... Nie pomyślałabym o tym, że to jest niewydajny podkład, aczkolwiek tak jak mówię, w przypadku tubki nie wiem, ile ja go wycisnęłam, może ja go wycisnęłam trzy pompki, tak w sensie, wiecie, porównując na przykład z innym podkładem, więc nie mam kompletnie pojęcia, jak to się będzie miało, ale no jeżeli podkład właśnie można kupić za dwie, trzy dyszki, no to wydaje mi się, że jest to na pewno podkład, yy, wokół którego warto się zakręcić i zainteresować. Tak więc duże zaskoczenie, ale <laughs> okazuje się, że ten podkład jest naprawdę całkiem przyzwoity. I z tego, co właśnie widziałam w różnych testach, to on się sprawdza na różnych typach skóry. Na normalnej, w kierunku suchej, na mojej, która jest problematyczna, dojrzała, w kierunku tłustej. Więc wygląda na to, że to jest taki całkiem fajny podkład, który może się sprawdzić szerszej ilości osób. Więc jeżeli go macie, to koniecznie dajcie znać, jaką macie skórę, jak Wam się sprawdza, może macie na niego jakieś triki, może w jakichś ekstremalnych warunkach go przetestowałyście, więc czekam na Wasze komentarze, koniecznie dajcie znać. No ja powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo zaskoczona, bo chociaż no już wiecie, testując widziałam, że jakby jest potencjał i wygląda wszystko dobrze, no ale jakby tak na koniec, jak sobie to wszystko zbiorę, no to wtedy tak faktycznie mogę się zastanowić i jednak stwierdzam, że Że warto, że warto, więc jeżeli są promki w Hebe, to gońcie do Hebe kupić właśnie, kupić ten podkład. Jeżeli nie, no to polujcie gdzieś online. Eveline dosyć szybko wysyła, tam wiem, że też mają sporo promocji różnych, tak więc może akurat jeszcze coś tam sobie innego pozbieracie, jak na przykład właśnie ten różorozświetlacz, bo zawsze jak go mam, to mnie pytacie właśnie, co takiego mam na oczach, czy też na policzkach i tak dalej, a to jest po prostu jeden taki zwykły produkcik, czyli rozświetlacz o rose goldowym kolorze. Tak więc dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten test. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam Was do zostawienia kciuka do góry. Na ekranie końcowym zostawiam Wam playlistę innych podkładów drogeryjnych. Jeżeli czegoś szukacie, to możecie tam popatrzeć właśnie, czy coś już takiego testowałam, czy też nie. A jeżeli chcecie zobaczyć testy jakiegoś konkretnego podkładu, to zostawcie mi w komentarzu też jakąś propozycję, ja sobie to spisuję. Pamiętajcie też, że no, u mnie te testy troszeczkę trwają, to nie jest tak, że ja kupię i w jeden dzień nagram test. Jak widzicie, u mnie to jest tak cztery pięć dni na przykład takiego próbowania podkładu, zanim nagram, e, zanim nagram test, tak więc proszę Was o cierpliwość. Mam już jakąś tam kolejkę podkładów, ale mimo wszystko przyjmuję kolejne, więc wiecie, zawsze mogę trafić na jakąś promocję i wtedy po prostu wiem, wiem też na, na co zwrócić uwagę i co kupić. Tak więc jeżeli macie jakieś na przykład pytania co do podkładów, czy też yy, na przykład sugestie, co, co bym mogła wypróbować, to zostawcie w komentarzu na dole. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!